Co sprawiło, że cała drużyna druhen odwróciła się ode mnie, kiedy odmówiłam farbowania włosów na wesele. Moja kuzynka Kasia brała ślub i wymyśliła, że wszystkie druhny mają mieć włosy w jednym kolorze ciemnego brązu. Nazwała to spójną estetyką weselną. Myślałam, że żartuje, dopóki nie wyciągnęła próbników farb i tablicy inspiracji z Pinteresta. Zrozumiałam, że mówi serio. Od trzech lat zapuszczałam swoje rude włosy po latach rozjaśniania i zniszczeń. Wreszcie były zdrowe, długie do pasa w pięknym miedzianym odcieniu. Kasia dobrze o tym wiedziała. Jeszcze kilka miesięcy wcześniej chwaliła je przy rodzinnym stole. Powiedziałam jej grzecznie, że nie mogę znowu niszczyć włosów. Wtedy spojrzała na mnie, jakbym zepsuła jej całe wesele. Stwierdziła, że wszystkie już się zgodziły, więc czuję się jak egoistka. Ale zostałam przy swoim. Następnego dnia telefon zaczął wybuchać. Najpierw jej siostra Ola pisała, że jestem samolubna i że włosy odrosną. Potem dziewczyny z grupy druhen zaczęły wysyłać wiadomości, że zawiodłam i nie gram zespołowo. Jedna z nich, Magda, napisała nawet, że może nie powinnam być w ogóle w drużynie, jeśli nie umiem się dostosować. Kasia zaczęła wrzucać na Instagramie historyjki o fałszywych przyjaciółkach, które nie chcą zrobić małego poświęcenia dla czyjegoś wyjątkowego dnia. Nie oznaczyła mnie, ale każdy wiedział, o kogo chodzi. Jej mama zadzwoniła nawet do mojej mamy z pytaniem, czy mamy jakieś rodzinne konflikty. Spróbowałam napisać Kasi jeszcze raz i wytłumaczyć, dlaczego moje włosy są dla mnie ważne. Odpowiedziała dopiero po dwóch dniach jednym zdaniem, że chyba moje włosy są ważniejsze niż jej ślub. Bolało to, bo nie o to chodziło. Punkt krytyczny przyszedł na przymiarkach sukienek. Wszystkie dziewczyny już miały świeżo zafarbowane brązowe włosy, wyglądały jak kopie jedna drugiej. Gdy weszłam z rudymi, zapadła cisza. Kasia patrzyła na mnie, jakbym przyszła w sukni ślubnej na jej wesele. Powiedziała, że trzeba porozmawiać o moich włosach, bo psują jej zdjęcia. Dopiero wtedy przyznała się, o co chodzi. Od studiów zmaga się z przerzedzonymi włosami i stwierdziła, że jak wszyscy będą mieć taki sam kolor, to nikt nie zauważy jej problemu. Błagała, żebym się zgodziła, bo moje gęste, rude włosy sprawią, że ona wyjdzie łyso. Było mi jej żal, ale nie mogłam poświęcić swoich włosów dla jej kompleksów. Zaproponowałam kok albo perukę, ale dla niej to nie to samo. Druhny podsłuchały i zaczęły mówić, że przesadzam, bo to tylko farba. Sytuacja zrobiła się naprawdę napięta, kiedy świadkowa zasugerowała, żebym lepiej zrezygnowała i przyszła tylko jako gość. Reszta pokiwała głowami. Poczułam się osaczona. Wyszłam z przymiarki i siedziałam w aucie, płacząc dwadzieścia minut. Potem wyrzucili mnie z grupowego czatu. Kasia rozgłosiła, że robię dramy i stresuję ją przed ślubem. Do ślubu były trzy tygodnie. Sama napisałam, że się wycofuję i że przyjdę tylko jako gość. Kasia odpisała natychmiast, że to najlepsze rozwiązanie i że wreszcie zachowałam się dojrzale. Ale dwa dni przed weselem zadzwoniła do mnie spanikowana Ola. Fryzjerka spaprała pięć fryzur. Zamiast ciepłego brązu wyszedł zielonkawo-szary koszmar. Nie było już czasu, żeby to naprawić. Ola błagała, żebym wróciła do drużyny, bo moje naturalne rude wyglądałoby lepiej niż ta katastrofa. Odmówiłam. Godzinę później zadzwoniła sama Kasia, płacząc i prosząc, żebym chociaż zrobiła jej makijaż, bo umiem. Odpowiedziałam, że mam inne plany. Zdjęcia ślubne wyszły dokładnie tak, jak można się spodziewać. Pięć dziewczyn z brzydkim, błotnistym kolorem. Dwie, które jakoś uniknęły wpadki. I Kasia na każdym zdjęciu zestresowana i smutna. Moje rude włosy naprawdę byłyby najmniejszym problemem.